Cześć, to ja, Lejs, a z tyłu mój domek. Nowy dom. Może ja zdejmę to w końcu, bo nie, muszę wam powiedzieć, nie lubię chodzić w stroju. Ale dobra. Jedziemy z tym. Oczywiście no mam rzeczy, bo wykopałem na live'ie. Tu mam ten taki crafting table. Mogę wam nawet pokazać, że on tutaj nawet nóg nie ma. Tylko sobie psuję dom. No zbytnio prawie nic nie mam. Ale w skrzyni no też nic nie mam, można powiedzieć. Dobra, wyrzucę to. Ziemia mi chyba... Nie, ziemię sobie... Albo nie. Piasek mi potrzebny, bo jak coś sobie zepsuję w domu, a ja znam ten swój miecz. Oczywiście mam wgrane mody, bo tu mi kolega wgrał. Ja się przestraszę. Usiądziemy. Dobra. No i tutaj mam waypointa. To się nie nazywa, a tam jest... I tam się schowałem, bo szłem gdzieś i tam chciałem napisać kryjówka, a tam napisałem kryjówka. <laughs> No nic nie mam do roboty, ale mogę wam pokazać ten sword. A, do wody! Trzeba być... Ale gorąco. Trzeba być głupkiem, a nawet i tym debilem, żeby takie coś zrobić. Jump. Dobra, pokopiemy. Szkoda, że tym nie można. No i od razu to mi właśnie przetapia od razu. I z tego się właśnie cieszę. Kiedy w końcu to nie są? A bo tu na przykład mam... A nie, to już mi chyba, to już mi nie przetapia. To jest mi bardzo dziwne. To mi przetapia. Już nie wiem, czy to się powinno ręką, czy tym. Myślę i myślę i myślę.
O! Co to był za głos?
Zostaw, bo się kurwa obsrasz. No. Jadłeś chleba?
Chyba sobie ściszę.
Natan, zjadłeś chleba?
Dobra, się.
Coś miałeś mówić, nie? Oliwia!
Ja i tu nic nie mam do roboty.
Oliwia, on zjadł chleba?
Za chwilę myślałem, że ktoś mnie śledził. Ale nikt mnie nie śledzi. O, tu akurat nie ma piaska.
Czuplem.
Nie wiem, na którym poziomie są te diamenty. Dobra, już tam nie idę.
A teraz oczywiście zrobię minę najgorszą, że o Boże, do dzieci go nie puściłam, a on tak bardzo chciał do dzieci.
Ta kryjówka. Znaczy ja chyba napisałem kryjówka, a mi wyszło kryjówka.
Bardzo, że wyszedł o 11. Do której on tu był?
Ja tego nie lubię.
Przyjechaliście? Co? No. A ty o której tu byłeś?
Ale się zbugowało. Dobra, od czego mam łopatę? No dzisiaj na tym pierwszym odcinku nic nie chcę zbytnio robić. No, ktoś tu gra? Halo. Nie mam głośnika przy sobie.
Czarny.
Jak mnie to wkurza. Macie czasem takie coś, że gracie?
Natan, śpisz z mamą
I coś słyszycie i myślicie, że ktoś was śledzi w tej grze. Bo ja tak mam. Czemu mi to...
Nie, bo czarny śpi u Ani.
Dobra, to mam. Wow. Czemu mi tu ogień leci? Dobra, niedługo kończę odcinek. No 5-minutowy, no. Chociaż za chwilę będzie 6-minutowy.
Bo ja mam spać z Alanem.
Nawet można niedługo powiedzieć, może nagram chyba 10-minutowy.
Alan nie będzie sam spać.
Czyli jeszcze 4 minuty, a może kiedyś, może jak mój nagrywacz
No pewnie, a ty byś sama
się zgodzi i będzie trzymał kamerę nawet przez pół godziny.
Trzech.
I jest dwóch osobników na tym kanale. Czy... O ja no. A dobra, a skończymy tak w ogóle tutaj. Zaczęliśmy, to skończymy też tu.
Kurde, czekają.
F1, F5, F5.
2 nad ranem.
Do widzenia i do zobaczenia.
Kuba, jeszcze 4 minuty.